Dzień dobry, witam Was w piątek, 28 dzień czerwca. Zapraszam na poranny przegląd techniczny i zaczynamy sobie od aktualizacji scenariusza tutaj na wykresie euro-USD z perspektywy, tak patrzę, żeby to był też układ taki w miarę osiągalny w dniu dzisiejszym. Jeżeli byśmy rozłożyli na tych wzrostach, no to mamy już ten dołek, ale zobaczmy, na jakim pułapie ten dołek też na etku został osiągnięty, ten bieżący dołek dosyć lokalny. No mamy tutaj przebite też 61,8. W grę wchodziłaby może harmonia, ale to też nie wiadomo, czy udałoby się te rejony osiągnąć. Natomiast jeszcze patrząc z piętnastki i odnosząc się do tych porannych tutaj, <clears throat> przepraszam, wzrostów na głównej parze walutowej, to dosyć ciekawie wygląda strefa ZZB oparta, czy może nie oparta, ale sklastrowana tutaj z mierzeniem 38,2%. To jest ten poziom, czyli mamy to 38,2 tutaj z tego swingu spadkowego i mamy tutaj jedno, czy drugie, czy trzecie nawet ukształtowanie lokalnego dołka. Później wybicie dołem, wybite wsparcie tutaj staje się dla nas oporem, także bardzo fajny schemat. Poziom cenowy dla tego oporu 1,0701. Dobra, idziemy dalej, czyli GBP USD. Perspektywa na interwale 30-minutowym. Mieliśmy tutaj wcześniej 38,2, odnosiliśmy się poniekąd też do tej strefy. Tutaj reakcja się pojawiła, natomiast przy drugiej próbie już jest wyjście górą. No i na tą chwilę strefą taką zaporową, która okazała się, no to było 61,8. To jest podbicie wczesne popołudnie wczorajszej sesji czwartkowej. Poziom potwierdzony. I patrząc tutaj, co dzieje się o poranku, że dolar traci na wartości w stosunku do funta. Ostatnie mocne trzy świece półgodzinowe nam tutaj zostały wygenerowane. No to dziś perspektywa retestu 61,8 wcale nie jest tak odległa. 20 kilka pipsów nam brakuje. Poziom cenowy tego oporu 1,2668. Sytuacja na ujku. Tutaj na ujku cały czas niezmiennie jeszcze pozycja długa jest odpalona z środowego live tradingu. Wejście tutaj, tak jak widzicie, ta zielona przerywana, nieco poniżej 160, to było wejście gdzieś tam na 159,90. No i teraz lokalnie poprowadziłem sobie taką linię trendu wzrostowego i gdzieś tam szukając jakichś oznak słabości, jeżeli chodzi o ewentualne zamknięcie tej pozycji, ale też w takim rozumieniu, jeżeli ktoś szuka scenariusza obecnie na ujku, no to jakby no to też pokazywał nam skaner, przede wszystkim tutaj premiowane są pozycje długie, na wielu interwałach te pozycje długie były w dominacji, tym bardziej na tych większych, więc wykorzystanie tej linii trendu wzrostowego jak najbardziej wydaje się logiczne, całkiem fajnym pomysłem. Tutaj mamy jeszcze też biegunowość, czyli mniej więcej obszar 160-80 wydaje się być całkiem fajnym pomysłem pod ponowne zajęcie pozycji długiej. No i zobaczymy, czy będzie reakcja, czy będzie obrona, tak jak zachowa się kurs, czy w ogóle osiągniemy ten poziom i czy po osiągnięciu ewentualnie będzie widać na świecach znaczący popyt jeszcze. Schemat na złocie. Schemat na złocie też, który wrzucałem dzisiaj na bloga, odnoszący się do mierzenia 50% tutaj na rynku złota. Mamy swing spadkowy 21 czerwiec sprzed tygodnia, sesja amerykańska. Od tego momentu mamy spadki z pułapu 2,369. No i dołek, który udało się osiągnąć, to jest sesja środowa, godziny też popołudniowe, czyli okres sesji amerykańskiej. Od tego pułapu dziś jest podbicie w górę. Na tą chwilę mierzenie 50%, 2,331 i w dniu wczorajszym w godzinach późno popołudniowych jest jakby, można nawet i powiedzieć, że pierwsze zaksięgowanie, bo tutaj zabrakło może, nie wiem, 10 centów, także można tutaj przyjąć, że mieliśmy pierwszą reakcję na ten poziom. Natomiast patrząc, co się dzieje tutaj od rana, mamy interwał jednogodzinowy, no to zbliżamy się tutaj do retestu tej strefy podażowej, także 2,331 dolarów za uncję. Warty obserwacji, myślę, poziom na rynku złota na tą chwilę. No i rzućmy okiem jeszcze na DAX-a, który też tutaj pojawił się na blogu. Kanał cenowy na DAX-ie. Tutaj no na pewno okres, no jeszcze początku maja, tutaj tak naprawdę jest początek kanału. Zdecydowanie lepiej to wyglądało, jeżeli chodzi o reakcję na górne, dolne ograniczenie, tak naprawdę w punkt. Kto tutaj wychwycił tą tendencję, no to super te reakcje na DAX-ie się odbywały. Później mamy wybicie w okolicy połowy czerwca, dynamiczny strzał podażowy w dół, osadzony dołek na mierzeniu 61,8, bardzo precyzyjnie tutaj z tego całego pomiaru wzrostowego. I w ostatnim czasie, zobaczcie, na początku było takie ZZB, odbicie od kanału, później gdzieś tam dwa razy przebijaliśmy, a tutaj już coraz bardziej precyzyjnie i znowu widać, że ta tendencja w kanale cenowym zaczyna być respektowana, ta rozpiętość kanału, te dolne ograniczenie przede wszystkim na tą chwilę. I tak jak też pisałem na blogu, duże prawdopodobieństwo tego, że pod górne ograniczenie dosyć szybko uda się dojść z powrotem, widać DAX zaczyna się poruszać w tym rytmie, jaki tutaj określa nam ten kanał. Co należy też wspomnieć, oczywiście spadkowy, tak, cały czas tendencja spadkowa, ale górne, dolne ograniczenia mam nadzieję, że ponownie powrócą i można powiedzieć, że już powróciły.